Mój autyzm jest super. Ja na przykład nie zastanawiam się, co zjeść w danej restauracji, bo ja zawsze idę do tej samej restauracji i zawsze jem to samo. A właściwie to nie idę, tylko zamawiam na chatę, bo nie chcę wychodzić do ludzi. Noszę słuchawki wygłuszające, więc nawet jak ktoś mnie obgaduje za plecami, to ja tego nie słyszę, bo mam słuchawki i mam wywalone. Jestem świetnie zorganizowana. Ja wiem, co danego dnia będę robić, o której. Ja mam tablicę w pokoju i tam jest napisane, co, kiedy mam, co, kiedy muszę iść załatwić. I sprawa jest jasna, ja nie jestem rozstrzypańcem. Może po włosach nie widać, ale ja mam wszystko poukładane. Mogę powiedzieć ludziom, co naprawdę myślę, bez przejmowania się, że coś się im nie spodoba, albo że y, to będzie dla nich jakieś nieuprzejme, niemiłe, bo i tak nawet nie zauważam tego, że mówię coś, co by mogło się komuś nie spodobać, bo po prostu mówię to, co w mojej głowie wydaje się okej, gdyż w mojej głowie nie ma tego filtra. <laughs> Pa słodziaki i pamiętajcie, mówmy o autyzmie. Ej, a macie labubu? Ja nie mam.